Cześć, z tej strony Daniel. Fajnie, że jesteście w RRmoto. W tym filmie pokażę Wam szosowo-turystyczne rękawice REBELHORN HIKE II. HIKE II to bardzo podstawowy model od Rebelhorna, jeżeli chodzi o rękawice szosowe z miękkimi ochraniaczami, ale uważam, że to są bardzo niedocenione rękawice i są jednymi z moich ulubionych, jeżeli chodzi o te proste, przyjemne, takie podstawowe rękawice. Zakładamy rękawicę na naszą dłoń. I pierwsze, co widzimy, to fakt, że jest to rękawica wykonana w całości ze skóry. Jest to skóra naturalna, a dokładnie jest to skóra kozia. Więc jest ona bardzo miękka i przyjemna, delikatna. To robi ogromną różnicę i bardzo dobrą robotę. Jeżeli chodzi o zapięcie, mamy tutaj dwa zapięcia na mankiecie oraz na przegubie, tak żeby sobie odpowiednio wyregulować, jak nasza rękawica ma siedzieć na przykład na rękawie kurtki. Mimo że jest to długa rękawica w pełni wykonana ze skóry, to posiada ona dużą ilość wentylacji, nie ma żadnej podpinki ocieplającej, więc jest to wybitnie produkt letni. Jak możecie zauważyć, perforację znajdziemy zarówno pomiędzy palcami, jak i właśnie na górnej części naszej dłoni oraz na mankiecie. To wszystko wpływa i mogę Wam powiedzieć z własnego doświadczenia, że spokojnie w temperaturach 25, a nawet 30 stopni jesteśmy w stanie komfortowo jechać w tej rękawicy, głównie dlatego, że poza wentylacją jest ona zwyczajnie wygodna, bardzo przyjemnie wyprofilowana i sama skóra w sobie, ta kozia skóra, po prostu bardzo przyjemnie leży na dłoni. Mamy bardzo dobry chwyt manetek. REBELHORN nie zapomniał także o dotykowym palcu, więc model HIKE 2.0 jest tutaj wyposażony w specjalne naszywki, dzięki którym jesteśmy w stanie przesuwać naszym palcem po ekranie naszego smartfona, więc takie rzeczy jak odbieranie połączeń czy delikatne odpisywanie na SMS-y typu w tej chwili nie mogę, właśnie jestem w trasie, nie stanowią większego problemu. Mamy także wszytą wycieraczkę na palcu wskazującym, więc jesteśmy w stanie czyścić nasz wizjer podczas jazdy. Po zewnętrznej części dłoni mamy specjalne naszywki skórzane, tak aby jeszcze wzmocnić tą rękawicę w razie jakiegoś kontaktu z asfaltem. HIKE II od Rebelhorna występuje w rozmiarach od XS do 3XL oraz w jedynym czarnym kolorze. Jeżeli REBELHORN HIKE II Was zainteresowały, to link do tego produktu znajdziecie w opisie filmu. Dla osób, które chcą przymierzyć te rękawice osobiście, bo każdy z nas ma jednak troszkę inną dłoń, zapraszamy Was do naszych sklepów stacjonarnych.
Chcąc ułatwić Wam zakup odzieży motocyklowej przez internet, stworzyliśmy system wspomagający wybór rozmiaru. Uważamy, że system jest bardzo pomocny, więc testujcie na rrmoto.pl i dajcie nam znać.